Witam na kanale PigeonPoland. Dzisiaj będę robił e, mieszankę, miksturę oczyszczającą dla gołąbków, żeby usunąć z organizmu ich toksyny. Jako bazę e, do naszej mikstury użyjemy sobie zsiadłego mleka. Z tego względu, iż zsiadłe mleko dobrze wpływa na regulację procesów trawiennych, dostarcza kultury bakterii, wspiera usuwanie toksyn, jest, jest jako, podawane jako probiotyk, posiada witaminy z grupy B, A, K, wapń, fosfor oraz potas. Jeżeli podobają Ci się moje filmy, zasubskrybuj mój kanał, by być na bieżąco. To mamy bazę. Będzie dodany też czosnek. Mam trzy ząbki, ale pierw, pierw, pierw dam chrzan. No co, chrzan dajemy z tego względu, że jest dobry na infekcje, na przeziębienia, działa bakteriobójczo, wzmacnia odporność, odżywia organizm, oczyszcza z toksyn, zabija wirusy, bakterie, grzyby. Posiada witaminę C, B, A, potas, wapń, fosfor, magnez oraz jod. I myślę, że dam sobie tego chrzanu tartego z dwie takie spore łyżeczki, z dwie do trzech łyżeczek. Dobra, mamy to. Teraz, teraz do naszej mieszanki tutaj będzie właśnie trafiał czosnek, trzy ząbki. Wrzucamy go sobie. I czosnek również wpływa oczyszczająco e, oraz chroni wątrobę, ułatwia usunięcie toksyn z organizmu, usuwa bakterie, e, posiada witaminę z grupy, witaminy z grupy B, C, A, D, selen, fosfor, wapń, magnez oraz żelazo. Także czosnek sobie trafia. Dajemy sobie połówkę awokado. Połóweczkę awokado.
I awokado wpływa dobrze na skórę oraz pióra, wspiera równowagę wodno-elektrolitową, działa na wzrok, przyspiesza metabolizm, działa oczyszczająco na organizm i posiada witaminy B jeden, B dwa, B trzy, C, E, K i A, magnez, cynk, mangan, potas, fosfor, żelazo oraz wapń. Więc ono też tutaj ląduje do naszej mikstury. I jako ostatnie tutaj trafia żółtko jaja kurzego. Mamy je tutaj oddzielone od białka. I ono, yy, ono działa korzystnie na wzrok, poprawia kondycję skóry oraz piór, wpływa na ich lepszy wygląd, wzmacnia układ odpornościowy, chroni przed działaniem substancji szkodliwych na organizm, wspiera pracę mózgu, działa na, dobrze na pamięć, na koncentrację i posiada witaminy z grupy B, A, D, E, K, żelazo, cynk oraz selen. Także to mamy tutaj podane. Ja sobie przejdę do zmiksowania tego i za chwilę pokażę, jak to będzie nam wyglądać. Już mam to tutaj zmiksowane. Pachnie całkiem ok i ma konsystencję taką e, płynną, więc łatwiej będzie nam to się w ziarnie rozprowadzało. Taka zawiesinka, ale nie taka gęsta, zbita gruda jak, jak, jak mieszanka ta rozpłodowa, którą robiłem. Także teraz będę przechodził do przygotowania mieszanki na wieczorne karmienie i do wieczornego karmienia. Przygotowywujemy sobie mieszankę. Wjeżdża troszkę pszenicy. Myślę, że tyle wystarczy. I tutaj wjeżdża mieszanka z Best Naturala. Mieszaneczka.
Czyli mamy taką dosyć sporą porcję. Mieszanka tutaj mamy Best Natural. Ok. I wjeżdża teraz tutaj nasze, nie wiem jak to nazwać, nazwać smoothie, shake. Mm. Smoothie, shake, koktajl, jak kto woli. I teraz przejdę do wymieszania tego i pokazania gotowej mieszanki. Mieszaneczka przygotowana, wymieszana. Ten jogurt jest wszędzie. Wygląda ona sobie tak. Teraz trzeba dać temu chwilkę odpocząć. I jak sobie odpocznie, to przejdziemy do karmienia gołąbków. I tak sobie gołąbki tutaj jedzą. Troszeczkę przymały karmnik, muszę tutaj dostawić drugi, bo ostatnio e, został wyprodukowany. Chociaż będą samce od samic, znaczy samice od samców odstawiane, to myślę, że tutaj spokojnie, spokojnie się zmieszczą. I tak sobie tutaj jedzą gołąbki. Muszę wejść im posprzątać. Tutaj kawałek jest ogarnięty. Tu stoją jeszcze płyty, panele, nie chcę tego pokazywać. Ale myślałem, że panel w gołębniku to będzie kiepska sprawa, ale, ale bardzo, bardzo fajnie jest. Ani nie puchnie, nic się z nim nie dzieje. Dobrze tutaj chłonie. Fajnie się sprząta, także, także to jest chwila, moment.
Także gołąbki dostają kolację i za chwilę idą odpoczywać. A jutro rano dostaną śniadanko. Myślę, że dodam im oleju i coś na wzmocnienie jeszcze, ale to zobaczymy. Na razie dzięki za uwagę. PigeonPoland.